Wojna w Ukrainie się nigdy nie zakończy. Będzie wojną niezakończoną, będzie zawarty pokój, rozejm na jakiś mhm. okres czasu. Potrzebna jest niezależnie gwarancji tak zwane odstraszania konwencjonalnego, potrzebne jest odstraszanie jądrowe. Nuclear sharing. Amerykanie stosują strategię offshore balancing, wycofując się częściowo tutaj z tej aktywności, tej przestrzeni obecności takiej jak dotychczas, będą poszukiwać sojuszników, którzy będą reprezentować ich interesy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj generał Leon Komornicki, były zastępca szefa Sztabu Generalnego. Dzień dobry, panie generale, witam.
Dzień dobry, panie dyrektorze, dzień dobry państwu.
Panie generale, Donald Trump jest gotowy dać wszystko Putinowi za pokój?
Może nie wszystko, to jeszcze kwestia negocjacji. Oczywiście to myślę, że to, co jest istotne z punktu widzenia strategicznych interesów Stanów Zjednoczonych, na pewno tak, na pewno tak.
Ale bardzo dużo?
Natomiast wiele rzeczy, które, które my upatrujemy, że w jakiś sposób Stany Zjednoczone tutaj zdradzą Europę i, i także swoich sojuszników, i tym także Ukrainę. W mojej sprawie w takich kategoriach nie możemy tego rozpatrywać, dlatego że, dlatego że Stany Zjednoczone mają tą świadomość, że są, Europa jest potrzebna, Ukraina też jest im potrzebna, bo chcą chociażby odzyskać te nakłady, jakie zostały wyłożone przez podatnika amerykańskiego na tą wojnę w postaci tak zwanych metali ziem rzadkich, tak i tak dalej. Tam się udał przecież sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych, który miał podpisać umowę. Ta umowa nie została podpisana przez stronę ukraińską, czy też nie zaakceptowana wstępnie, a negocjacje trwają. Więc tu się wiele rzeczy może wydarzyć.
Ale zdrada to złe słowo, zdaniem pana generała, bo ono w Polsce w ostatnich dniach się wielokrotnie pojawiało.
To jest, to jest nieodpowiedź, to jest nie tylko, że złe słowo, to jest daleko posunięte i niesprawiedliwe i oczywiście ono, ono szkodzi tym osobom i tym, tym przedstawicielom tych państw, które takie, takie słowa używają.
Ale panie generale, no rzecz dzieje się ponad naszymi głowami, ponad no, naszymi jak naszymi, ale przywódców europejskich, też politycy amerykańscy mówią wprost, że oni tutaj nie będą brani pod uwagę w tych rozmowach Moskwa-Waszyngton.
Dlatego, że Europa praktycznie nie ma nic do zaproponowania. Europa przez te lata, a czy zawsze, jeżeli oceniamy tą wojnę, i, i, która toczy się w Ukrainie, ale też w innych przestrzeniach, w jakiś sposób, gdzie wystąpiła destabilizacja, to jest pokłosie, pokłosie, a tak strategzy powinni patrzeć dwadzieścia trzy lata wstecz, nie tylko, można powiedzieć, do dziewięćdziesiątego roku, ale mhm. przez przestrzeń tych dwudziestu lat do dzisiaj, bo wojna w Ukrainie to jest ten plon, plon, który zaniedbań, zaniechań i błędnej strategii, jakie przyjął Zachód, ale także liberalni demokraci w Stanach Zjednoczonych, tak, i w wyniku którego Stany Zjednoczone utraciły prymat, czyli straciły pozycję hegemona. Już dzisiaj nie mają tutaj żadnego większego wpływu, można powiedzieć, na to, co w tym przestrzeni geopolitycznej zachodzi, bo mają Konkretnego, bardzo niebezpiecznego rywala, który zagraża żywotnym interesom Stanów Zjednoczonych, nie tylko na zachodnim Pacyfiku, ale w samych Stanach Zjednoczonych i najbliższym otoczeniu. Jak Stany Zjednoczone dotychczas, panie redaktorze, nie miały, można powiedzieć, zagrożenia, czy tego, tego państwa, które zagrażało im bezpośrednio, bezpośredniej granicą Stanów Zjednoczonych, Stanów Zjednoczonych i tej terytorium, to się stało, mimo że Chiny nie graniczą z Stanami Zjednoczonymi, a są już dzisiaj w Stanach Zjednoczonych. Są w tych przestrzeniach, gdzie Amerykanie mają strategiczne interesy. Są na biegunie północnym.
Czyli jak sztuczna inteligencja, kosmos i geograficznie też rozumiem, że y, od północy właśnie y, to, to zagrożenie zdaniem pana generała jest, tak?
Tak, dokładnie. Tak, są obecni w Kanadzie, są obecni na Grenlandii, bo tam rząd duński mówi, że on tak bardzo był, był zatroskany Grenlandią, ale wpuścił Chińczyków, tak, którzy tam mocno też inwestują i, i, i też są zainteresowane tym, czym są Stany Zjednoczone zainteresowane. I biegun północny, bo trzeba wiedzieć, że tym wszystkim też zmianą tej przestrzeni, bo Chińczycy mają tą zdolność tworzenia sojuszy gospodarczych, towarzyszą zmiany klimatyczne. Bo biegun północny staje się dzisiaj tym obszarem, czy ten obszar praktycznie, który skraca się droga do Europy, tak? Skraca się w tamtą przestrzeń też zachodniego Pacyfiku. No i proszę bardzo, Chiny tam są obecne, tak? Tam też Rosja oczywiście jest obecna i tak dalej. A więc nie można tego, Stany Zjednoczone nie mogą tego bagatelizować. Oczywiście Trump to, co mówi, jak mówi, to trzeba oddzielić od tego, co jest treścią tej nowej strategii Stanów Zjednoczonych. Po pierwsze,
Ale panie generale, jeżeli chodzi o niektóre słowa Trumpa, no to one z naszej perspektywy mogą mocno niepokoić. No, przede wszystkim te słowa, kiedy stwierdził, że, że, że nie ma takiego ryzyka jego zdaniem, że Rosja zaatakuje NATO. No to jeżeli faktycznie Trump nie bierze tego pod uwagę, a to jest to, czego my się najbardziej od lat z kolei obawiamy, to nie da się chyba y, działać zgodnie i y, w interesie bezpieczeństwa y, Polski bez y, takiego założenia, że, że, że Rosja zagraża naszym żywotnym interesom.
jeżeli ta polityka, którą wytyczy, ta strategia wytyczona przez Stany Zjednoczone zostanie zrealizowana, Europa to zaakceptuje i sama się zmobilizuje, wyłoży nie tylko te cztery czy pięć procent P K B na swoje uzbrojenie, bo to nie jest, to jest początek dopiero drogi, nawet więcej, mniej niż początek drogi.
To na razie dwa procent P K B, z tym jest problem.
Tak, no to jeszcze problem, bo teraz trzeba to jakby przenieść, czyli też spożytkować, żeby zbudować określone zdolności siłom zbrojnych i też zbudować też zdolności zaplecza, czyli przemysłu, który by partycypował na rzecz zdolności sił zbrojnych tych państw europejskich, ale z drugiej strony także, czy, czy z kolejnej strony Co? Przygotować do tego społeczeństwa zachodnie, bo gdzie one są? Jakie one są mentalnie? Czy one są gotowe wyjścia ze strefy komfortu i pójść na wojnę z Rosją? No nie są. Dlatego nieprzypadkowo Vance wyłożył tam całą istotę. Panowie, największym zagrożeniem jest, jesteście wy sami. Jest to, co jest w Europie, bo jeżeli nawet politycy, nie wiem co, by wychodzili z portek, żeby nie wydawali jakie pieniądze, ale to społeczeństwo, które nie będzie się utożsamiać z tą polityką, nie będzie stanowiło fundament tego systemu obronnego europejskich państw i NATO, i także nasze społeczeństwo odgrywa istotną rolę, to te armie nie wystarczą, żeby wyjść na wojnę z Rosją. W związku z tym ten pięć lat czy sześć, bo Rosja może być gotowa, dzisiaj nie jest gotowa i Trump mówi ten sposób, to trzeba tak czytać, żeby zaatakować NATO. Mamy jeszcze ten czas, to jest ostatni dzwonek. Europa się musi zmobilizować, musi zrozumieć, że Stany Zjednoczone muszą w pierwszym rzędzie właśnie w tym czasie pięciu lat zbudować, otworzyć swoje zdolności, uporządkować tą całą przestrzeń geopolityczną, której Chiny w dużej mierze w wielu miejscach zdominowały, w tym globalne przecież południe, tak? Już Trump straszy, że będzie nakładał też tam kary i tak dalej, i tak dalej. Więc będzie wykorzystane będą różne narzędzia, żeby Stany Zjednoczone po pierwsze ustabilizowały sytuację, przejęły inicjatywę strategiczną i przystąpiły do ofensywy, żeby otworzyć swoje położenie, żeby być zdolny wpływania na tym, co się dzieje w przestrzeni geopolitycznej, a Europy także.
Bez silnej Europy samodzielnej, zdolnej do samodzielnej obrony to się nie uda, tak? Jak rozumiem.
Bez tego się nie uda i to Europa musi zrobić, która żyła przez te lata, panie redaktorze, no praktycznie, nie chcę mówić, że to co to jest, jak to się nazywa, tak dosłownie, no z tego, że żyła, żyła z bezpieczeństwa, które dawały Stany Zjednoczone, z węglowodorów rosyjskich, które kupowała po taniej cenie i z handlowania handlem z Chinami. Tak? No, a sama co zrobiła? Gdzie Europa ma armię? Dlaczego i tylko Finlandia i Szwecja, <laughs> Szwecja, panie redaktorze, i Turcja wypełniły artykuł trzeci Traktatu Waszyngtońskiego, który jest kluczowy, kluczowym, nie artykuł piąty, nie artykuł, bo to jest, my, to jest nasze, definiowane są nasze nadzieje, oczekiwania, ale pomaga się zawsze i ten artykuł piąty działa tak, wtedy, kiedy sami zadbamy o swoje bezpieczeństwo i obronność, zbudujemy określony potencjał, który będzie wkładem zdolności NATO.
Gdzie ma przemysł też jeszcze moglibyśmy zapytać. Ale dzisiaj on działa, panie generale. Dzisiaj jak my, Polacy, myślimy o naszym bezpieczeństwie, to możemy być pewni, że artykuł piąty działa czy zadziała, nie daj Boże, w razie takiej konieczności.
Dzisiaj jestem, jestem przekonany, gdyby taka sytuacja zaistniała, jako że jest potrzebny konsensus, znajdą się tacy w Europie, którzy Nie wyrażą zgody, bo wiedzą, że pójście na ich wojnę, to oni sami, tę armię, którą posiadają, ich społeczeństwa nie są przygotowane, nie są gotowe wyjść ze strefy komfortu i nie posiadają zdolności, żeby przeciwstawić się Rosji. A więc nie będą, <clears throat> w związku z tym, proszę,
To ile warte jest dla nas NATO dzisiaj? To ile warte jest dzisiaj dla nas NATO, jeżeli chodzi o
tyle co Stany Zjednoczone. Tyle, mhm. co armia amerykańska są warte, bo dzisiaj to są szczątkowe tylko jakieś tam zdolności. My też tych zdolności nie posiadamy, chociaż chełpimy się tym, że wydajemy najwięcej pieniędzy. To jest prawda, ale to nie, to jest początek drogi, bo trzeba zakupić sprzęt w sposób właściwy, tak żeby zbudować jednocześnie do tego adekwatne zaplecze, które zabezpieczy działanie naszej armii czy prowadzenie operacji obronnej na ścieżce czasu trwania wojny, w którym będą zdolności, którym będziemy gotowi przenieść naszą obronę po odparciu zmasowanych uderzeń, a więc musimy w pierwszym rzędzie zbudować silną obronę powietrzną kraju, zachować żywotność państwa i sił zbrojnych i społeczeństwa i przenieść obronę w ślad za tym na terytorium agresora poprzez odwetowe, takie same, czy symetryczne albo większe niż to wykona Rosja, na teren Rosji. Tak? To możemy mówić wtedy, że strategia odstraszania działa i Rosja nie zaatakuje. Jeżeli tej zdolności nie będzie, a więc to, co Amerykanie mówią, to jest istota sprawy. Trzeba po pierwsze najpierw zbudować siłę, nie po to, żeby wojować, tylko żeby zagwarantować pokój. Pokój. Siła gwarantuje pokój, nie wojowanie.
nuclear sharing w tym kontekście, panie generale, jakąś rolę mogłoby odegrać?
No i właśnie tutaj Stany Zjednoczone będą...
No bo nasze konwencjonalne siły to jedno, ale gdybyśmy mieli broń jądrową, to, to chyba możliwości odstraszania nieporównanie większe tym samym.
I tu pan redaktor ma jak najbardziej rację, więc siłą rzeczy Amerykanie, Amerykanie w pierwszym rzędzie musimy sobie...
Ale są na to szanse, zdaniem pana generała, z, z, z prezydentem Trumpem?
Proszę?
Z prezydentem Trumpem są na to szanse, żebyśmy tę broń jądrową posiadali?
No więc właśnie, właśnie tutaj zaraz to jest, są szanse, szanse są zawsze, tylko musimy wykazać daleko idącą mądrość i determinację i walczyć o swoje interesy. Nie przyjmować tylko do wiadomości to, co sojusznik od nas oczekuje i mówić tak jest, tylko w pierwszym rzędzie, jeżeli zdefiniować, czego on będzie oczekiwał od nas, żeby zdefiniować własne oczekiwania wobec niego. I to jest kwestia negocjacji. To jest kwestia, a czy my to podejmujemy? No nie. My przy, jesteśmy bierni, my jesteśmy biorcą, my jesteśmy niekreatywni, nie jesteśmy kreatorem w tej przestrzeni, którą zajmujemy.
Ale Stanom płacimy miliardy dolarów i będziemy płacić w kolejnych latach na kolejne elementy naszego uzbrojenia, na modernizację armii. To głównie Stany są odbiorcą tych pieniędzy, które wydajemy.
No tak, ale trzeba wiedzieć, że to jest, to jest tylko, jak to Amerykanie są kupcami, to jest tylko handelek, to jest handelek. Mhm. Sprzedają, kupują, ale się bezpieczeństwa przez ten sposób nie kupuje, bo jest wiele przykładów, że Ameryk- ci sojusznicy, którzy, czy też te, ci partnerzy, którzy z Amerykami w ten sposób postępowali, że tylko kupowali, no później, później kiedy doszło do sytuacji kryzysowej, no Nie, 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 nie doszło do tego, czego oczekiwali.
Mhm. To czym możemy zagrać, żeby uzyskać tę broń jądrową, panie generale?
A więc to jest właśnie dzisiaj to, że Amerykanie są słabsi.
Co możemy wykorzystać?
To trzeba wykorzystać, ale w jaki sposób? Będą, Amerykanie nie zrezygnują z Europy. To jest iluzja, to nie zdradzą Europy, tylko osłabią swoją obecność. I w związku z tym poszukują teraz już, tu wszystko trwa tam przecież w tej sprawie analizy i tak dalej, ale i rozmowy. Nieprzypadkowo tutaj był sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych, będzie wiceprezydent też Stanów Zjednoczonych, bo Amerykanie stosują strategię offshore balancing, wycofując się częściowo tutaj z tej aktywności, tej przestrzeni obecności takiej jak dotychczas, będą poszukiwać sojuszników, którzy będą reprezentować ich interesy. I tym krajem może być Polska i powinna być.
Człowiekiem Stanów w Europie? To jest nasza rola?
Tak, i my musimy, bo jesteśmy na wschodniej flance NATO, nie Niemcy, nie Francuzi, tylko my. Bo może być tak, że zostaniemy wyrolowani, mówiąc kolokwialnie, wyportkowani.
Nie wiem, czy Węgrzy w tej roli już, panie generale, coraz bardziej nie, się nie sadowią.
Jeżeli będziemy bierni, bo bierni są za słabi, ale my mamy położenie tu kluczowe. W związku z tym właśnie tą technikę bierzemy. Tutaj muszą być inwestycje. Temu, ten program premier Tusk, który przedstawił, tam zabrakło tych inwestycji właśnie związanych z przemysłem obronnym. Tu musi się to wszystko zakotwiczać. Tak, produkować amunicję, części zamienne. Tu przemysł amerykański ma ogromną rolę, nie Microsoft, tam Google. To jest... To nie o to chodzi też, to może to być, ale tu trzeba zupełnie innym wymiarem to wszystko mierzyć. Dzisiaj bezpieczeństwa państwa. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, oczywiście musimy, to co pan redaktor mówi, przy okazji, skoro tak zarabiacie, jesteście tutaj obecni, zakotwiczacie się, potrzebne jest niezależnie gwarancji tak zwane odstraszania konwencjonalnego, potrzebne jest odstraszanie jądrowe. Nuclear sharing, tak, ale też obecna, stała obecność Stanów Zjednoczonych. Wracamy do Fort Trump. To prezydent powiedział, tak, tylko nie znowu, żebyśmy nie żyli mitami, tylko realiami. To już konkretna jednostka czy potencjał w postaci dywizji, które amerykańskiej tutaj niech będzie obecna i gwarantuje nam bezpieczeństwa. Skoro NATO nie jest w stanie nam mhm. Europa zagwarantować, Europa, to sojusz, sojusznik strategiczny.
To tu kropkę, panie generale, postawmy.
O niego musimy dbać, nie możemy wykorzystać tej samej retoryki, która jest, pojawia się na Zachodzie o zdradzie i nie możemy tym kierunku maszerować. Nasze interesy narodowe są nade wszystko.
Panie generale, mówił pan rok temu w tym studiu, że wojna zakończy się po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. No, wybory to jedno, przejęcie władzy to drugie. O to chodziło tak naprawdę. Nastąpiło przejęcie władzy i właśnie kończy się wojna za naszą wschodnią granicą. To jest już początek procesu pokojowego. Kwestia tygodni, miesięcy, zdaniem pana generała?
Wojna, wojna w Ukrainie się nigdy nie zakończy. Będzie wojną niezakończoną, będzie zawarty pokój, rozejm na jakiś mhm. okres czasu. Musimy mieć tą świadomość, bo dlatego, że żadna ze stron zaangażowana w tę wojnę nie zrealizuje swoich celów politycznych. I takich przykładów mamy wiele. Korea Północna, wojna niezakończona z tamtego wieku jeszcze, tak? Jest też Bliski Wschód, są wojny niezakończone. Wojna w Iraku jest wojną niezakończoną.
Także Afganistan jest wojną niezakończoną, bo cele polityczne nie zostały tam zrealizowane i w każdej chwili to może wszystko detonować. To znowu może ktoś wykorzystać, żeby wywołać pewien dylemat w danej przestrzeni. Wojna w Ukrainie właśnie po raz pierwszy to ma to miejsce i wojnie zakończonej w europejskim środowisku bezpieczeństwa. I to jest groźne dla naszego bezpieczeństwa. W związku z tym ten rozejm, jaki będzie zawarty, nie wiadomo, czy to na dziesięć czy piętnaście lat i cele, jakie tam zostaną wytyczone, musi być, no nie może być zmarnowany, żebyśmy znowu nie rozpaczali, czy też nie roztrwaniali swoje, swoje wysiłki na czasem, rozpaczali na czasem minionym i utyskiwania i tak dalej, i tak dalej. To musi mobilizować nas. Najbardziej oczywiście w wyniku tego pokoju tak zwanego, czy tej wojny niezakończonej ucierpi Ukraina, poniesie największą stratę, bo nie uzyska Donbasu. To jest niemożliwe. Jeżeli ktoś mówi, że tutaj nadal trzeba prowadzić wojnę i trzeba zbroić, tak, można, tylko zabraknie człowieka, bo Rosjanie celowo taką taktykę bojową, eksterminacyjną ukraińskiego żołnierza, czy ukraińską armię i też naród po części ukraiński prowadzą. Z drugiej strony zmierzają do czego? Do daleko idącej destabilizacji i wypędzenia Ukraińców z własnego kraju. I może tu w wyniku tego wszystkiego dalszej wojny, jeżeli ona była prowadzona, to pojawi się kolejna fala ogromnej fala migracji w postaci kilku milionów, którzy Ukraińcy będą uciekać z swojego kraju, bo beznadzieja się pojawia i, no i nie widać tego końca. I w końcu może dojść do takiej sytuacji, że nie będzie kim walczyć. To jest tak i, i tak dalej, bo też o tym się nie mówi. Coraz częściej zaczęło się mówić, nagle się przestało mówić. Tu jest daleko idąca oczywiście ma manipulacja informacyjna, podyktowana określonym celom politycznym, oczywiście trwającym rozmowom. Przecież na froncie każdego dnia dezerterują ukraińscy żołnierze, opuszczają swoje stanowiska bojowe. Tam też opuszczają swoje, swoje, swoje jednostki, będąc w szkoleniu za granicą. Wymienione takie dezercje były we Francji. To ma miejsce, to nie, to nie ustało. A więc te nastroje są bardzo złe. Jakość tego żołnierza ukraińskiego już bardzo zła jest.
Panie generale, ale patrząc na, na tę wojnę, na te trzy lata, to przepraszam, słowo wszedłem, tylko chciałem o jedną rzecz zapytać, czy, czy zdaniem pana generała to jest po części niewykorzystana szansa, bo można było rosyjską armię na terytorium Ukrainy pokonać, Zachód mógł podjąć większy wysiłek, ale jednak nie przelewać krwi swoich synów, no brutalnie mówiąc, rękami ukraińskimi, ale dzięki zachodniemu sprzętowi ta rosyjska armia mogła być, jeśli nie zniszczona, to, to, to bardzo mocno z pewnością uszczuplona i słabsza.
I w związku z tym zadaje pan, Zadaje pan jeden z pierwszych, jak ja nie słyszałem takiego pytania, nawet nie słyszałem w przestrzeni publicznej, żeby się ukazało właśnie, co zrobić, czy można było pobić rosyjską armię na terenie Ukrainy. Tak, ma pan rację, można było to zrobić, tak. Jeżeli by nastąpiła właściwa refleksja do początku, na początku tej wojny w dwa tysiące czternastym roku. Tego zabrakło. No, co się stało? No, przecież Rosja rozpoczęła agresję oczywiście w sposób zakamuflowany, tak?
No wtedy formalnie rosyjskiej armii nie było na terytorium Ukrainy.
Tak, ale zakamuflowany i podporządkowała sobie Krym i część Donbasu. Na dobrą sprawę to się stało, tak? No i te całe porozumienia mińskie, no co to było? No to przecież Amerykanie to mówią. Tam nas nie było, tam była Europa, Niemcy i tak dalej. No i co? Tam były, też Ukrainy nie było, tam były te republiki rosyjskie, te ludowe, tak samozwańcze były przy stole, tak? No i co? I, I Zachód na to się przygląda. Zachód nie podjął żadnej tutaj działań, refleksji i tak dalej. I tym także Stany Zjednoczone w tamtego czasu, tak zwane, kiedy u władzy byli liberalni demokraci, tak robili dalej interesy z Rosją. Tuż przed początkiem, początkiem tego drugiego etapu tejże wojny, co był? No był, był otwarty Nord Stream dwa, czyli dalej Zachód się kierował chciwością i tak dalej, pobłogosławiony zresztą przez Bidena z bólem, ale pobłogosławiony, później on się z tego wycofał. No więc zabrakło, to był ostatni dzwonek. Jeżeli wtedy by zdefiniowano dalej, czy że Rosja nie, tym nie zakończy, że ta agresja się będzie dalej rozwijać, to po wkroczeniu armii rosyjskiej, to wtedy już powinno być zdefiniowane, co Ukrainie trzeba zrobić, żeby kiedy to nastąpi, właśnie ta agresja na dużą skalę, co zrobić, żeby ukraińska armia pobiła armię rosyjską u siebie na terytorium lub też zrobiła wszystko, żeby armia rosyjska nie ważyła się wkroczyć na terenie Ukrainy i tak dalej. Tego nie zrobiono. Ta refleksja nastąpiła dopiero w chwili, moment tej agresji, czyli dwudziestego czwartego czy dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy Ukraińcy stanęli, tak, do, przeciwko armii rosyjskiej, która popełniła notabene wiele błędów, nie, zaatakowała niezgodnie z sztuką wojenną rosyjską. Ale już wtedy też można było, kiedy armia rosyjska została zatrzymana, utraciła zdolności w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, utraciła zdolności, nie miała zbudowanego zaplecza.
No bo tam za chwilę Ukraińcy odzyskiwali kolejne kilometry terytorium.
Tak jest. Wyczerpali wszystko.
Późnym latem czy wczesną jesienią to był marsz naprawdę triumfalny ukraińskiej armii.
Tak jest. Tak. Przeszli do działań ofensywnych mhm. na chersońskim tu kierunku, Bałakija, Kupiańsk. I wtedy trzeba było natychmiast dawać, ale jednocześnie wyposażać. Tego Zachód nie robił w sposób kropelkowy, to robił. Przyjęto złą strategię, złą, fatalną strategię, tak? Dajemy i patrzymy, czy Ukraina daje radę. Dajemy i patrzymy, ale co Rosja, czy uderzy, czy nie uderzy. No to jest błąd strategiczny. Tak się z Rosją nie, nie walczy. Tu się trzeba lawinowo udzielać pomocy, natychmiast. I, i gdy wydano systemy rakietowe dalekiego zasięgu, samoloty, oczywiście to wymagało przeszkolenia, ale do jesieni można było do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego to zrobić. sześć osiem miesięcy to wszystko robić, tak? Po to, żeby stworzyć strefę antydostępową, odcinającą to ognisko wojny, tę armię rosyjską na terenie Ukrainy od zasobów z terytorium Rosji.
I to, i to była szansa na pobicie rosyjskiej armii. Nie zaczynać tej kontrofensywy, którą dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim, po ośmiu miesiącach rozpoczęto w sposób nieprzygotowany. Zgodnie złamano wszystkie zasady sztuki wojennej, roztrwoniono cały potencjał. Tak, to był ten właśnie kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego, to był jeszcze taki moment strategiczny, gdzie można było pobić rosyjską na terenie Ukrainy i nie pozwolić dalej, mając silną obronę przeciwlotniczą, żeby Rosja realizowała swoje cele polityczne. Tego nie zrobiono. I to jest właśnie to konsumpcja tego właśnie, tych zaniechań, zaniedbań z dwa tysiące czternastego i tych błędów, że się rozpoczęła ta wojna, która dzisiaj daje taki właśnie plon, taki produkt, tyle dylematów, które teraz trzeba rozstrzygnąć i obecna administracja, mając na władzy oddech czy obecność Chin w tych przestrzeniach strategicznych interesów Stanów Zjednoczonych, musi się zmierzyć. Nikt za nich to nie zrobi. I Zachód musi, nie może wykazywać daleko idącej egoistycznej postawy, typowo roszczeniowej i mówić, dobrze, dawajcie, dawajcie. Tutaj, a sami nie zrobiwszy nic do tej pory. Czy zatem to, co będzie, zapadną te decyzje, tak dzisiaj, tam gdzieś nas w Paryżu, to od, będą odpowiadać na te pytania? Zobaczymy.
To, to pytanie otwarte, panie generale, bardzo dziękuję za rozmowę. Leon Komornicki, były zastępca szefa sztabu generalnego, był dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Bardzo panu generałowi dziękuję, życzę udanego dnia. Państwu dobrego dnia życzymy.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.